Cześć, nazywam się Blanka Sławińska. Dzisiaj przeprowadzam wywiad z wielokrotnym laureatem konkursów Antonim Świderskim.
Cześć.
Z jakich konkursów w szkole podstawowej i liceum jesteś laureatem?
Jeśli chodzi o szkołę podstawową, to jestem laureatem konkursu kuratoryjnego z historii oraz Olimpiady Losy i Dzieje Oręża Polskiego. Natomiast w liceum jestem laureatem z Olimpiady Przedmiotowej oraz jestem finalistą z Olimpiady Losy i Dzieje Oręża Polskiego.
Dlaczego wybrałeś akurat ten przedmiot? Co Ci dawało motywację do nauki?
Wybrałem akurat historię po prostu dlatego, że ją e, lubię i sama nauka dawała mi dużo frajdy, sprawiała mi przyjemność, dlatego łatwo było mi poświęcić na to dużo czasu.
Ile razy podchodziłeś do danych konkursów, zanim udało Ci się osiągnąć cel?
Zacząłem w szóstej klasie i wtedy to się nie udało, natomiast w siódmej klasie zostałem e, laureatem konkursu Losy i Dzieje Oręża Polskiego, w ósmej klasie zostałem laureatem e, konkursu kuratoryjnego z historii, no i teraz w drugiej klasie liceum udało się zostać laureatem z Olimpiady Historycznej.
Czy uczyłeś się codziennie, a jeśli tak, to ile czasu średnio?
Zazwyczaj uczyłem się co, co drugi dzień, no i poświęcałem na to wtedy godzinę. E, oczywiście zwiększyłem natężenie mojej nauki tam trzy, trzy miesiące przed samym e, konkursem, no i wtedy uczyłem się już e, codziennie po godzinę, półtorej.
Jak wyglądały Twoje przygotowania? Czy miałeś jakieś zajęcia przygotowujące do konkursów?
E, uczyłem się sam, e, ale miałem także zajęcia z moim nauczycielem od historii, ale oprócz tego to przygotowywałem się samodzielnie.
Czy planowałeś z dużym wyprzedzeniem, czego i jak będziesz się uczył?
Zazwyczaj planowałem na około miesiąc do przodu, no i było to bardziej luźne plany. Zaplanowałem na przykład, jaką książkę przeczytam albo jaki okres historyczny będę powtarzał.
Czy rozwiązywałeś jakieś próbne testy z poprzednich lat?
Zważywszy na to, że w liceum w Olimpiadzie Historycznej pisze się przede wszystkim pracę oraz odpowiada się w odpowiedzi ustnej i w ostatnim etapie dochodzi do tego interpretacja źródła, to skupiłem się bardziej na pisaniu wypracowań i powiedzmy takich wypracowań do dwudziestu tysięcy znaków, czyli całkiem sporych, napisałem około pięciu przed samą olimpiadą.
Co dało Ci zostanie laureatem w podstawówce i liceum?
No, w podstawówce dzięki temu uzyskałem maksymalną liczbę punktów w postępowaniu rekrutacyjnym, natomiast w liceum sto procent z matury oraz indeksy na większość kierunków na studiach, które mają jakikolwiek związek z historią.
sto procent z matury z historii.
Tak jest.
Czy jest coś, co chciałbyś szczególnie podkreślić dla osób, które teraz przygotowują się do konkursów?
Przede wszystkim to, że przygotowanie się do takiego konkursu wymaga dużego nakładu czasu i dużo łatwiej jest poświęcić dużo czasu na naukę czegoś, co naprawdę lubimy, dlatego warto wybrać coś, co naprawdę daje nam frajdę i właśnie, co będzie, czego będziemy po prostu chcieli się uczyć.
Bardzo dziękujemy za oglądanie. Cześć!
Cześć.
Dzisiaj przeprowadzam wywiad z wieloklo... Wiel...
Żyć się.
Ala! Jeszcze raz. Yy...
Chwila. Muszę złapać weny.